Samo umartwienie nie stanowi istoty postu. To, co jest istotą postu, to prośba Boga: daj mi dziesiątą część Twojego czasu. Panie, jak mam Ci dać tą dziesiątą część swojego czasu? Proś mojego Ducha Świętego. On przyjdzie i wyprowadzi Cię na Twoją osobistą pustynię. Kreatorem każdego dnia Wielkiego Postu jest Duch Święty. Bez Niego to znowu będzie kolejne czterdzieści dni, które nie będą miały być może większego wpływu na moje życie. Po raz kolejny minie czterdzieści dni i po czterdziestu dniach zobaczę, nic się nie zmieniło. Nie wydałem owoców czterdziestodniowej pokuty. Dlaczego? Bo może ja miałem sam pomysł na swój Wielki Post.